Wyszedłem właśnie z mojego domku, a przede mną pojawiły się portale Minecraft Movie takie jak Steve, Różowa Owieczka, Chicken Jockey i Minecraft Movie. I nie mogę się doczekać, żeby wejść teraz do tych portali, ponieważ byłem na tym filmie w kinach i mega mi się podobał. A wy byliście na tym w kinie, jeżeli byliście, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, kto był. Bo jestem mega ciekawy, jak dużo osób obejrzało ten super film, bo mi się mega podobał. Dlatego teraz tak bardzo chcę wejść do teraz każdego portalu, tylko nie wiem, do którego powinienem wejść najpierw. Może wybiorę portal Steve'a, bo to w sumie była główna postać tego filmu, więc możemy tam teraz wejść. Więc uwaga, wbiegam! I zobaczcie, przyniosło mnie teraz na survivala jakiegoś, a przede mną mam wielki napis survival i listę zadań do zrobienia. Zbuduj domek, zrób farmę z żelaznej itemki, pokonaj cztery zombie. Mega proste to, więc zabieram się teraz za ścięcie tego drewna, żebyśmy mogli zrobić pierwsze narzędzie, żeby zbudować domek. I zobaczcie, mamy na to cały jeden dzień. Słońce idzie w górę, więc musimy się naprawdę śpieszyć. Aż nawet dostałem osiągnięcie za wykopanie drewna. Nie dowierzam w to, jak mi to bardzo dobrze idzie. Gdy już ściąłem całe drzewo, muszę teraz zrobić crafting, więc używamy teraz czterech desek i musimy zrobić żelazne itemki, ale najpierw, żeby zrobić żelazne itemki, potrzebuję zrobić kilo. I to w dodatku drewniane, żeby wykopać dużo kamienia, którego jest tam bardzo sporo. Więc kopię teraz kamień, żeby mieć żelazne itemki i to mi naprawdę, mam nadzieję, że pójdzie szybko, bo nie mogę się doczekać zbudować swojej pierwszej chatki. Gdy już wykopałem trochę kamienia, zróbmy teraz kamienny kilo i chodźmy do kopalni wykopać teraz sporo żelaza, tak żebyśmy mogli zrobić sobie całe itemki z żelaza. No i oczywiście motykę, bo musimy zrobić farmę i to chyba pszenicy. Ale żeby przetopić żelazo, potrzebny będzie mi kamień, więc szybko muszę wykopać ten kamień i muszę się naprawdę śpieszyć, bo czas mi się kończy i zaraz będzie noc i będę musiał pokonać cztery zombiaki, a nie mam żadnych itemów ani domku. Tyle węgla chyba mi wystarczy, żeby nie tracić dużo czasu. Muszę znaleźć teraz kopalnię i wykopać bardzo dużo żelaza. Gdy już znalazłem kopalnię, a dokładnie tu wielki kanion, mogę wejść do środka i zebrać żelazo. Tylko jest mega problem, to żelazo jest tak nisko, więc muszę się teraz tam jakoś dostać. Najprościej to chyba będzie zeskoczyć do tej wody i modlić się, że tu nie będzie żadnego potwora. Więc dlatego teraz szybko zbieram całe żelazo, jakie tutaj jest. Gdy już zebrałem całe żelazo, mogę teraz zrobić sobie kamienny piecyk i mogę przepalić całe teraz to żelazo, a w tym samym czasie muszę teraz zrobić żelazną łopatę, żeby mógł wykopać bardzo dużo dirta i zbudować swój pierwszy domek z dirta, bo takie domki kiedyś się budowało. Dlatego szybko zbierajmy bardzo dużo dirta, żebyśmy mogli zrobić sobie jakiś fajny domek, a może i nawet Nubek się do mnie wprowadzi, bo Nubek strasznie kocha dirta. Jak już zebrałem bardzo dużo dirta, teraz muszę zrobić szybko jakąś lepiankę, tak żeby przetrwać moją pierwszą noc w Minecrafcie. Mam nadzieję, że Steve będzie ze mnie dumny, no i oczywiście Nubek, ponieważ robię cały domek z dirta. Tak oto prezentuje się cały mój domek, który przed chwilą zrobiłem. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zadowoleni z tego domku, że wam się podoba. A w tym czasie biorę całe żelazo, które mi się przepaliło i muszę zrobić motykę, żelazny kilo, siekierkę i mieczyk. No i gdy mam zrobione wszystkie żelazne itemki, to mogę odznaczyć zadanie i dwa zadania Mogę już oznaczyć domek i żelaznej temki. Muszę teraz zrobić farmę i pokonać cztery zombie. A czas mi się kończy, bo zaraz będzie noc. Muszę strasznie dużo rozwalić teraz trawy, żeby zdobyć nasionka i zbudować farmę. Wykorzystamy ten stawik i zaoramy tutaj pole i tutaj zasadzimy pierwsze nasze nasiona, więc mogę teraz posadzić i czekać na pierwsze siano, a w tym samym czasie zrobiła się noc. Dlatego z resztek żelaza zrobię sobie teraz klatę, chociaż chwileczkę. Zrobię sobie spodnie i buty, będzie więcej zbroi. I mogę teraz czekać na zombiaki, mogę je pokonać, wtedy zrobię ten portal w końcu. Ej, chwileczkę, co to jest za wielki creeper? Miałem pokonać zombiaki, nie takie potężne creepery. Muszę być naprawdę ostrożny. No i pierwszy zombiak zostaje pokonany. Zaraz zostanie pokonany drugi zombie, chociaż on jest jakiś lepszy, bo ma kilof żelazny. I teraz trzeci zombie i potrzebuję znaleźć jeszcze jednego zombiaka, tylko pytanie, gdzie on może być? I uwaga, czwarty zombiak pokonany zostaje teraz. Ale ten survival był przyjemny, dlatego teraz chodźmy może do portalu owieczki. No i kto by pomyślał, że będziemy rozwiązywać teraz quiz od razu w portalu owieczki. Mamy teraz kurczaka i zombiaka i to będzie... Ej, nie mam pojęcia, co to może być za postać. Kurczak i zombiak, szybko pomóżcie mi! Chyba to będzie chicken jockey? Jest, miałem rację, zgadłem! Ej, fajny quiz, nawet mi się podoba, nie będę ukrywał, że nie. Nie sądziłem, że coś takiego może być w portalu od różowej owieczki. Dobra, teraz zobaczmy kolejne emoji. Co to może być? Ja wiem, kto oglądał film, ten dobrze wie, co to jest za postać. To jest dyrektorka ze szkoły, tylko nie pamiętam jej imienia. Więc możecie napisać, czy wy też pamiętacie ją, czy w ogóle oglądaliście ten film, bo nie jestem mega ciekawy. No dobra, dawajcie kolejną teraz postać. Musimy się przyjrzeć dookoła tych i guess the charakter. No dobra, no. Ej, no to jesteśmy właśnie w tym portalu różowej owieczki. No to oczywiście, że to jest różowa owieczka, tylko gdzie ona była? Nie pamiętam ułożenia jej na tablicy. Ale tak czy siak zgadliśmy, że to jest Pink Sheep. To jest od Steve'a lojalnym zwierzęciem. No to będzie Denis, ten wilczek, piesek, on się nazywał Denis. Fajna nazwa w ogóle dla pieska. Jestem ciekawy, czy wy to wiedzieliście, możecie napisać. Oczywiście piszcie razem ze mną, zgadujcie, bo jestem ciekawy, jak wy dobrze znacie ten film. No i zobaczmy teraz kolejny charakter. Kto to może być? Ej, dobra, to jest ten, yy, no to jest on, tylko nie pamiętam jego imienia. On jest tutaj, no tutaj, odkryj to, on jest w tym miejscu. Przecież dobrze wiem. Garbaga, bega, baga, bega, man. <laughs> Kolejna postać, czekaj, zobaczmy, kto to będzie. Guess the charakter i... Ej, to jest ta przyjaciół... Nie, to jest ta pani... Nie pamiętam. No nawet nie zwróciłem uwagi, no to wiecie, która to jest. Ten, kto oglądał, ten dobrze wie, nie pamiętam tylko imienia. No to ona, o to mi chodziło. I kolejna emoji, zobaczmy, które będzie to tym razem. Ej, to jest dobra, to jest villager, to jest mega easy. To jest villager, no przecież wiem, no znam to. Ale nie wiem, gdzie był villager, tutaj na tych kartach obstawiam, że był tutaj? Nie, nie miałem racji, on gdzie był ukryty, nie wiem nawet. Uwaga, uwaga, teraz kolejna postać i to będzie teraz... Ej, to jest Steve. Zdecydowanie to jest Steve. Steve Nie, Steve'ie, to jesteś ty. Ja to bardzo dobrze wiem, bo już byłem w twoim portalu. I miałem rację, jest to Steve, który był tutaj. Teraz dajcie mi kolejne trudniejsze, ale coś trudniejszego, proszę, bo ja wszystko znam, bo byłem na tym filmie. I zobaczmy, kto kolejny jest charakter. Pytanie teraz, ej, to jest dobra, to jest mega easy. Ciekawe, czy wy wiecie, bo ja wiem. Uwaga, uwaga, Creeper. Serio, to jest Creeper. Też, też w to nie wierzę, ale to jest Creeper, bo był wybuch, był zielona twarz. I to jest Creeper. Jestem mega ciekawy, czy wy jesteście tak samo dobrzy w zgadywaniu jak ja. I zobaczmy teraz kolejny. Mamy teraz dziesiątą postać. Już zobaczymy, czy dobrze na... I zobaczmy, co to... Ej, dobra, to jest... Ja już wiem. Ja wiem, ja wiem. Ja jestem chyba za bardzo mądry na tą grę, bo to jest żelazny golem. Ciekawe, kto wiedział. Iron Golem, miałem rację. Ciekawe, czy wy mieliście rację. Kolejna postać, proszę państwa, to będzie raz, dwa, trzy. Ej, no takie proste zombiak. Myślałem, że coś trudniejszego dadzą. I coś kolejnego i powiedzcie, że będzie coś trudnego. No... No to jest główna postać filmu. No daj... Ej, czemu ja nie pamiętam jego imienia? Dosłownie nie pamiętam jego imienia, a on był główną postacią. Henry, no tak, to był Henry. Nie no, portal owieczki też był mega spoko, ale chcę zobaczyć, co jest w portalu u tego Chicken Jockey. Tam na pewno będzie coś zabawnego, więc muszę tam wejść. Mam nadzieję, że nie będzie parkouru, bo nienawidzę go. Uwaga, wbiegam! Mnie na dziwną mapę, ponieważ mam dwie trasy, które prowadzą do tamtych drzwi. I jedna jest mega prosta, którą przejdę bez problemu, a druga jest o wiele trudniejsza, ponieważ będę musiał tym motorem przeskoczyć przez ten płomienny krąg. I bym nie chciał skakać przez ten płomień, bo ja nie potrafię, nie jestem kaskaderem takim. Dlatego wybór należy do was. Jeżeli chcecie, żebym wybrał tą łatwiejszą trasę, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli tą trudniejszą, to zostawcie subskrypcję. Dam wam pięć sekund na pomyślenie, co chcecie mi dać. Czy łatwiejszą, czy trudniejszą? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No nie daliście więcej subskrypcji tym razem, ale dziękuję tym, co zostawili łapkę w górę. Więc niestety będę dzisiaj kaskaderem i będę skakał tym motorem przez ten ognisty krąg, tylko żeby dostać podpowiedź. Więc uwaga, muszę na spokojnie przejść teraz po tych szybach. Jeżeli się poślizgnę na tej szybie, to wpadnę do lawy, więc to jest naprawdę ryzykowne. Następnie muszę przejść na ten motorek i doskoczyć na tamtą platformę, przeskakując ten wielki płomień. Mam wielką prośbę do was, zostawcie łapkę w górę dla odwagi, bo to będzie naprawdę ciężkie. trzy, dwa, jeden, skaczę! Ja cię kręcę, udało mi się i to było mega ciężkie, bo motor poleciał dalej, a ja zostałem tutaj. Biedny motorek. Ale teraz muszę się dostać do tamtych drzwi, skacząc po tej trampolinie, więc muszę się naprawdę wysoko wybić, żeby doskoczyć tutaj. I uwaga, skaczę! Teraz muszę zostać na tą platformę, więc to też będzie mega ciężkie. I no i został mi teraz ostatni portal, który jest Minecraft Movie. Muszę tam teraz wejść, ale jeszcze raz zapytam, czy na pewno wszyscy byli już na tym w kinie? Mam nadzieję, że tak. Dlatego ja teraz wbiegam.
Didi, ja się w ogóle nie boję creeperów, zombiaków i innych takich szkieletonów.
Mi się wydaje, Szarki, że ty jesteś I bałbyś się na przykład walczyć z pięcioma pająkami, dwoma creeperami naraz?
Jesteś chory, nigdy w życiu bym się nie bał, ja się takich rzeczy nie boję, jestem już duży.
Tak, to ciekawe, a dałbyś radę na przykład wypłynąć na pełne morze i płynąć na tratwie wśród na przykład El Gran Mai i Bloopa?
Tylko ty jesteś głupkiem, bo takie potwory jak El Gran Maja Bloop w ogóle nie istnieją.
Czy ty jesteś na pewno pewny tych słów? Wydaje mi się, że istnieją takie potwory morskie.
Nie istnieją, Didi, i nigdy nie istniały. To, że ty oglądasz za dużo TikToków, to już twoja sprawa.
No to mam super pomysł, w takim bądź razie przygotuj wyprawę na tratwie i popłyniemy w pełne morze i zobaczymy, czy istnieją takie potwory.
Oczywiście, że to zrobię i żebyś tylko nie płakał.
A ja, widzowie, muszę załatwić pewną sprawę mojego przyjaciela doktorka, bo mam niezły pomysł na pranka, którego będę mógł zrobić na Szarki. Panie doktorku, panie doktorku, czy ma pan może jakąś straszną miksturę przemiany w potwora morskiego, bo chcę zrobić pranka na Szarki?
Tak się składa, że taką posiadam, przed chwilą nawet ją zrobiłem i jest to niestety, ale tylko straszny rekin.
Jak to tylko straszny rekin, a nie masz jakichś innych potworów, na przykład El Gran Mai albo Bloopa?
Nie mam, musiałbyś mi załatwić parę rzeczy, żebym to zrobił. Na razie mam tylko rekina.
To proszę o tego rekina i co mam przygotować dla pana, żeby pan mi zrobił resztę mikstur?
Musiałbyś mi narysować, jak te potwory wyglądają, żebym mógł ci to zrobić.
Bez problemu, na pamięć znam te wszystkie potwory, więc mogę je narysować w tej chwili.
No dobra, a to jest twój właśnie rekin.
Ale ekstra, dostałem właśnie potkę strasznego rekina, więc na pewno się w niego zamienię, jak będzie Szarki na tratwie. A teraz muszę narysować na tej kartce. Zacznijmy od tego, że Bloop chyba jest szary, więc zróbmy taką otwartą gębę i niech to wygląda tak, może coś to doktorkowi powie. Teraz to wszystko wypełnię i zrobię wielkie oko, bo ten Bloop chyba ma takie wielkie oko, ale zrobię z taką czarną gałką tutaj, żeby był straszny. I na pewno musimy dorobić teraz wielkie upiorne zębiska, bo ten Bloop na pewno ma jakieś zęby. I czy doktorku tobie to przypomina jakiegoś strasznego potwora morskiego?
Tak, przypomina mi, nawet wiem jakiego.
Jakiego, doktorku? Powiedz nam to wszystkim.
Wygląda jak Bloop.
Dokładnie, czyli przygotujesz mi taką miksturę?
No pewnie, że ci przygotuję taką miksturę, już się biorę do roboty. Proszę, oto twoja mikstura, Bloopa.
Faktycznie dostałem miksturę Bloopa, to teraz jeszcze narysuję El Gran Maję i niech mi przygotuje miksturę El Gran Mai. Ale Gran Maja jest mega prosta do narysowania, bo ona ma tylko parę takich oczu tutaj w tym miejscu, ma wielki uśmiech, ale te wszystkie oczy musimy pamiętać, że są białe, więc na pewno są takie straszne. Też ma wielką szczenę, więc musimy narysować tutaj taką szczękę, a następnie takie wielkie kły, bo ta El Gran Maja ma strasznie dużo zębów, które przecinają jak jakiś nóż. Czy panu doktorkowi przypomina ten potwór jakiegoś potwora?
El Gran Maja, odważnie już się biorę do roboty w takim razie. O, i trzymaj, to twoja potka.
Dziękuję za przygotowanie wszystkich potek. W takim bądź razie idę prankować teraz Szarkiego. Tylko pytanie, gdzie ten Szarki zbudował tą tratwę? Najpierw muszę się z nim skontaktować. Ej, Szarki, gdzie ty zbudowałeś tą tratwę? Bo nie mam pojęcia, gdzie mam iść.
Didi, kieruj się na port morski do doku.
No dobra, to w takim razie już tam biegnę. Ciekawe, gdzie Szarki zbudował tą tratwę, bo nigdzie jej tutaj nie widzę. Nie gadajcie, że to jest ta tratwa od Szarkiego, przecież my nią nigdzie nie dopłyniemy. Ej, Szarki, co ty zbudowałeś? Miałeś przygotować porządną tratwę morską.
No, a co to jest? Tratwa morska! Wsiadaj, płyniemy!
Tylko gdzie ty chcesz na tym dopłynąć? Ale no dobra, spróbujmy.
Didi, jesteśmy już na środku morza i tych twoich głupich potworów nie ma.
No nie ma, to prawda, nie ma żadnego potwora morskiego, ale chwila, Szarki, zapomniałem o bardzo ważnej rzeczy.
Czego ty znowu zapomniałeś, Didi?
Nie wyłączyłem piekarnika w moim domku, więc muszę wziąć teraz, wrócić na mojej łódeczce prosto do domku i zaraz tutaj wrócę, przysięgam. No i teraz odpływam właśnie o tej łódki i wypiję pierwszą potkę i będę strasznym rekinem i wystraszę teraz Szarkiego, bo ten myśli, że żadnych potworów nie ma tutaj. Dlatego wychodzę teraz z łódki i piję tą potkę i zamieniam się w mega strasznego rekina. No zobaczcie, że jestem mega straszny. A ciekawe, co to będzie, jak się zamienię w Bloopa albo w El Gran Maję. Teraz muszę popłynąć do tej tratwy i wystraszyć Szarkiego.
Boże, masakra, tego Didiego nie ma już parę godzin, dlatego ja je sobie po prostu wskoczę tutaj do tej wody i se popływam.
Widzowie, Szarki w końcu wszedł do wody, więc mogę teraz podpłynąć i go wystraszyć, więc się troszeczkę zanurzmy i go zaskoczmy od spodu.
Chwila, co to za jakiś dziwny dźwięk? Kto tutaj jest?
To ja, straszny rekin, myślisz, że co? Zaraz cię zjem, bo wszedłeś do mojej wody.
O mój Boże, tu faktycznie jest rekin! Uciekam! Odejdź stąd, głupku!
Słyszałem, że się nie boisz morskich potworów, a tak się składa, że jestem morskim potworem.
No i zaraz pożałujesz, bo ci skopię tyłek, jeżeli stąd nie odpłyniesz.
Nie odpłynę, bo muszę cię zjeść jakoś trochę, am niam niam niam.
Ej, zostaw mnie!
To ciekawe, co powiesz na to, jak rozwalę ci trochę łódki tej twojej tratwy, zaraz zatoniesz cały.
Nie rób tego, bo nie będę mógł się stąd wydostać! Muszę stąd odpływać! O Boże, jaki straszny rekin, Didi miał rację.
Haha, Szarki się wystraszył, ciekawe co będzie, jak zobaczy prawdziwą El Gran Maję, to wtedy dopiero zrobi siki w majty. A ja w takim razie się odmieniam teraz i muszę przypłynąć tu z powrotem na tratwę i powiedzieć, że wszystko zrobiłem. Szarki, Szarki, ja już powoli wracam, nie, co prawda nie było mnie trochę długo, ale już zdążyłem wszystko zrobić.
Didi, tu był straszny rekin, zniszczył moją tratwę!
Jak to straszny rekin? Przecież straszne rekiny nie istnieją, mówiłeś.
Ale on jednak istnieje i tutaj był, zniszczył mi tratwę, chciał mnie zjeść.
Nie wierzę ci, pewnie sam rozwaliłeś tą tratwę. <laughs>
Nie, Didi, nie rozwaliłbym tej tratwy, on naprawdę tu gdzieś pływa, uważaj!
Przecież żadnego rekina nie widzę w tej wodzie, o czym ty mówisz?
Didi, pakuj się tutaj na tratwę, tutaj jest rekin gdzieś!
Ej, Szarki, tam daleko widać El Gran Maję, jak tutaj płynie.
No, El Gran Maja gdzie? Przecież ona nie istnieje, Didi!
Istnieje, ona tam płynie, nie wiem jak ty, ale ja zwiewam z tej tratwy, wracam z powrotem do domku.
Zapomniałeś o mnie!
Nie, wcale, widzowie, o nim nie zapomniałem, po prostu zaraz wypijemy miksturę El Gran Mayi, zamienimy się w nią i wystraszymy Szarkiego. Dlatego Znowu piję tą miksturę i zamieniam się teraz w mega straszną, wielką El Gran Maję. Zobaczcie, jakie ona ma wielkie kły. Więc teraz musimy podpłynąć do tej łódki i wystraszyć Szarkiego. Na pewno się wystraszy.
A, to jest jakaś masakra, Didi sobie coś wymyślił, przecież takie potwory nie istnieją.
O czym on, widzowie, mówi? Jak to takie potwory nie istnieją? Przecież jestem straszną El Gran Mają. O czym ty mówisz, dzieciaku? Ja nie istnieję?
Tak, nie istnieje. A, co tu robi El Gran Maja? Ja nie mogę, idę szybko do góry, zostaw mnie w spokoju.
I co, cykorze, uciekasz przede mną, miałeś ze mną walczyć, podobno jesteś takim osiłkiem.
Ej, ja tylko żartowałem, pani El Gran Majo, proszę idź stąd.
To ciekawe, co powiesz na to, że jak ci zjem całą tratwę teraz. Miam, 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 chodź teraz ty.
Nie rób tego, nigdy się nie dostaniesz tu do mnie, będę tu tak długo, aż sobie stąd pójdziesz.
W sumie racja, nie potrafię wychodzić ląd, więc się do ciebie nie dostanę. Niestety muszę wracać, ale cię zjem kiedyś indziej.
Co teraz Didi powie? Mówiłem, że to nie istnieje, a to jednak istnieje. Wyjdę na głupka.
Ale Szarki został sprankowany, widzieliście, jak szybko wskoczył na ten maszt? Myślałem, że naprawdę on zejdzie na zawał ze strachu. Ej, Szarki, co ty tam robisz? Złaź stamtąd!
Didi, tu była El Gran Maja, naprawdę tu była!
Jasne, sam mówiłeś, że El Gran Maja nie istnieje i się śmiałeś ze mnie, że uciekam stąd.
Ale ona naprawdę jednak istnieje!
No to musisz mi jakiś dać na to dowód. Ej, czemu ta tratwa jest tak rozwalona? Zaraz utoniemy.
No bo El Gran Maja to zniszczyła, ja stąd nie schodzę, Didi.
No dobra, to w takim bądź razie ja posteruję, chociaż się już chyba nie da sterować tą tratwą. Zostaliśmy tu uwięzieni na zawsze.
Ale ty się, Didi, tak nie ciesz, może miałeś rację co do tych dwóch potworów, ale Bloop na pewno nie istnieje, to wygląda jak z jakiejś bajki po prostu.
Ja ci mówię, że istnieją te potwory morskie, zwłaszcza Bloop. Ten Bloop jest najstraszniejszy, a ty się śmiejesz, że to są jakieś trendy z TikToka. Nie masz żadnej racji.
Nie istnieje Bloop, głupku.
No to w takim bądź razie popłynę teraz po Bloopa i powiem, żeby cię wystraszył.
A to se płyń, może dolecisz tu za dwadzieścia pięć lat.
No dobra, to w takim razie siadam do łódki i płynę szukać Bloopa i przyprowadzę go na tą tratwę, żeby cię zjadł całego.
Didi głupek myśli, że się nabiorę. Wie, dobra, może miał rację z tymi dwoma, ale z Bloopem już nie uwierzę.
Widzowie, skoro Szarki nie patrzy teraz w moją stronę, to jest idealny moment, żeby wypić miksturę Bloopa i się w niego zamienić. Zobaczcie, jakim jestem wielkim Bloopem. On jest tak wielki, że ja się nawet nie mieszczę w kamerze, żeby wam go pokazać całego. Dlatego mam nadzieję, że Szarki się mnie teraz wystraszy, więc płynę w jego stronę.
O Boże, jaki ogromny ten Bloop, to niemożliwe, że on istnieje. Muszę stąd jak najszybciej odpłynąć, e, zostaw mnie.
Wracaj tu, Szarki, mówiłeś, że nie istnieje, tak mi powiedział Didi.
No bo tak myślałem, ale, ale ty wyglądasz na miłego, nie możesz mi zrobić krzywdy.
To gdzie ty w takim bądź razie teraz uciekasz, skoro jestem niby miły?
E, no jak najdalej, bo ja się boję takich rzeczy, ja jednak z nimi nie chcę walczyć i proszę, żebyś dał mi spokój.
No to się szykuj, no teraz po żarcie, będziesz moją przekąską dzisiaj. Myślisz, że uciekniesz?
A proszę, nie rób tego, zamykam oczy, błagam.
Szarki, ty cykorze, to byłem ja, Didi, cały czas. Się śmiałeś, że nie istnieją te potwory, a i w sumie nie istnieją, bo ja się za nie przebrałem.
Ty głupko, od Początku wiedziałem, że to ty, ja tylko sobie tak żartowałem, że się boję.
Jasne, ty żartowałeś, ty się prawie popłakałeś ze strachu, widziałem to i widzowie też to widzieli.
Ja się takich rzeczy nie boję, daj mi spokój.
Ej, Szarki El Gran Maja tam płynie!
Co? Gdzie? Ucieka!
Ale on szybko zaczął płynąć, on naprawdę się jej boi.